Dzień dobry, chciałbym się z Państwem podzielić informacją na temat fajnej stacji ładowania samochodów elektrycznych. Co prawda nie DC, ale jednej z ciekawszych, jeżeli chodzi o miasto Busko-Zdrój. Wiadomo, kiedyś być może się nam zdarzy odwiedzać tam kogoś, więc to jest jakby na wagę złota móc się tam podładować. W grudniu 2019 roku została uruchomiona stacja ładowania samochodów elektrycznych na terenie Wojskowego Szpitala Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjnego w Busku. I co ciekawe, ta stacja mieści się na parkingu praktycznie cały zadaszony, pokryty panelami fotowoltaicznymi, ale z wyjątkiem tych dwóch stanowisk do ładowania samochodów elektrycznych. Co też zresztą dziwi obsługę. Ale najważniejsze jest to, że można się tam naładować mocą 22 kW i kosztuje to złoty 50 brutto za 1 kWh. Z tym, że mimo że to, co piszą na stronie oficjalnej szpitala, że w szpitalu istnieje możliwość realizacji płatności bezgotówkowej za pomocą kart płatniczych, to i tak tam musimy zapłacić gotówką. Nie da się ani przelewem, ani blikiem, ani żadnymi sposobami elektronicznymi, natomiast trzeba po prostu w gotówce strażnikowi zapłacić, on wyda resztę, a lepiej mieć po prostu przygotowane mniej więcej tyle, ile powinniśmy zapłacić za ten prąd. Stacja, punkt, ten słupek pokazuje, ile się prądu pobrało. Pan to mnoży razy złoty 50 i wystawia paragon oficjalny ze szpitala, czyli nie jakaś firma, podwykonawca i tak dalej. I zresztą na swojej stronie szpital pisze tak. Szpital dysponuje odpłatnymi miejscami postojowymi na wolnym powietrzu bez możliwości ich rezerwacji. Informacje udzielają pracownicy dozoru obiektu całodobowo pod numerem, i tu jest numer stacjonarny oraz komórkowy. I na ten komórkowy zadzwoniłem wcześniej, upewniłem się, że można ładować. Zresztą powiedziano mi, że bardzo rzadko ktoś tutaj ładuje, ale sami panowie byli ciekawi, jak to wszystko wygląda. Mają też swój kabel, ale oczywiście ja miałem swój, bo to jest gniazdo typ 2, więc ten pasował. Bardzo miła obsługa, polecam, jeżeli ktoś potrzebuje się podładować, a przy okazji odwiedza jakichś kuracjuszy, pacjentów, zależy w jakim obiekcie. W ogóle praktycznie ten szpital znajduje się w centrum, niedaleko parku, w centrum tych wszystkich sanatoriów. Także wszędzie blisko stąd jest, za szlabanem, nie płaci się dodatkowo za parking, tylko za to ładowanie.
I myślę, że to jest godne polecenia miejsce, jeżeli chodzi o okolice Buska, bo szukać gdzieś po obrzeżach, zresztą jak nie ma tej stacji DC, to polecam i bardzo fajnie, że szpital wpadł na taki pomysł. Zresztą na stronie infobusko.pl artykuł jest pana Jarosława Kruka z sierpnia 2020, gdzie można przeczytać, że pionierem w dziedzinie dystrybucji elektrycznego paliwa dla e-mobilnych jest w Busku Zdroju 21 Wojskowy Szpital Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjny. I jak informuje dyrektor Bernard Solecki, w ramach realizowanej w minionym roku modernizacji, równolegle z fotowoltaicznym zadaszeniem stanowiska sanatoryjnego parkingu oddana została do użytku pierwsza w promieniu kilkudziesięciu kilometrów stacja ładowania akumulatorów. To jest grudzień 2019. Jest ich teraz więcej, bo tam są przy hotelach i tak dalej, ale generalnie no, troszkę jest tego jak na lekarstwo w Busku. Natomiast po fazie testów dwumiejscowe stanowisko znajduje się na parkingu sanatorium opodal bramy wjazdowej przy ulicy Starkiewicza. No jest zresztą to na PlugShare, dałem dodatkowe zdjęcia, można sobie zobaczyć.
Busko-Zdrój, szpital wojskowy, dach nad całym parkingiem i fotowoltaika.
I się już ładuje.
Plotki. A tu są NINJAGO.